Panie prezydencie, szanowni państwo, to dla Zakopanego szczególny dzień, to dla burmistrza szczególny honor, że możemy dzisiaj w Zakopanem gościć prezydenta Lecha Wałęsę. Dziękujemy bardzo, że skorzystał z naszego zaproszenia.
I byśmy się nie ustawiali, że globalizacja czy jedność europejska to niedobra. Nie mamy wyboru. Technologia nasza nie mieści się w naszych państewkach. Nie ma pytania, czy powiększać struktury, jest pytanie tylko jak. Jak powiększyć mądrze struktury, aby na tym, abyśmy wszyscy na tym zarobili.
Uważam, że newralgiczną rzeczą dla Zakopanego jest sprawa dojazdu.
Szanowni Państwo, ja zgłaszam w tym temacie trzy propozycje. Śmieszne, ale i poważne. Po pierwsze, nie chciałbym, żeby te drogi za dużo miejsca zajmowały i te własności to problem. Ja się przyglądałem w Japonii, jak oni, jak, jak oni sobie radzą. Otóż oni robią piętrówki, piętrowe drogi. I my musimy chyba też w tym kierunku iść. I mało tego, robią bez zatrzymania ruchu na dole. Mają takie zetki, takie mają porobione i te zetka zakopują co ileś tam metrów na chodniku, a więc nie zatrzymują ruchu. I zetki z dwóch stron na wierzch kładą, zalewają i droga jest. Z drugi to właśnie, to wracamy do sterowców. Nie wiem, czy wiecie, takie sterowce były balony takie. I to mogą być, ja nie mówię o balonach, ja mówię o balonach tych naprawdę samolotowych. I to tego już w niektórych miejscach wracają i to można tak dużo to uruchomić, bo to jest właściwie na, na powietrze i tam mały silniczek jest i tu można masę ludzi przewozić. No i trzeci pomysł to już fantastyczny. No wreszcie technologia musi zbudować coś takiego, że no rozpuścić przyciąganie, że buciki zakładamy i poszli. Dzisiaj to jest śmieszne, ale to jest możliwe. Ustawimy dwa magnesy przeciwnie i jesteśmy. Oczywiście starsi wyżej, bo jak spadną mnie ratować, młodsi niżej. Ja się już zabrał do tej, do tej drugiej grupy, więc, więc mogę sobie żartować.
Czy to jest początek jakiegoś większego tournée?
Znaczy ja jestem do, do, do wykorzystania. Natomiast ile mnie wykorzystają, czy następne zorganizują, to nie ja, bo ja nie mam czasu i nie jestem od tego. Ja jestem od, jak mówię, od zachęcania Różnych uczestnictwa w różnych pomysłach, do których jestem przekonany. Do tego pomysłu jestem na dziś przekonany i wierzę, że jak mądrze to ustawią, to, to będzie dobre. A jak źle, no to przegrają. Włączam się w ta, podobne inicjatywy i nie włączając się w, w, w technikę, w, w konkrety, bo to oddaję fachowcom, ale będąc z nimi, pomagam im w realizacji różnych ciekawych pomysłów. To naprawdę widać wielkie budowanie, ile tu jest nowych rzeczy, ja tu nie mogę, w ogóle nie mogę poznać Zakopanego. I, i, i drogi poprawione, i, i budynki ładnie wyglądają, i obejścia, a więc tu jest robota straszliwa zrobiona. A i mało mi pokazano, bo ja dopiero jestem od, od wczoraj, a dzisiaj muszę jechać do, Pary, do Paryża znów.
I geotermia działa, panie prezydencie.
No właśnie, to ja na to, to dużo postawiłem.
Grzejemy.
Czy poprze pan jako taki ambasador ewentualne starania Zakopanego o kolejne Mistrzostwa Świata?
No nie, muszę pomyśleć, gdzie mój sztandar mógłby no, przysłużyć się sprawie. Raz to będą rozmowy, jak, jak wiemy, rozmawiałem z tym w piłce nożnej, to ja tam przecież jeździłem do tego, jak to z Platiniem i innymi, no mnie, mnie nie odmówią, a więc to się udało.
Z Platini.
I tutaj też może, może być tak, może być jakaś kolacja, może być jakaś delegacja, czy może być tutaj przyjedzie delegacja, a więc ja jako, jako, jako argument, bo przecież wiem, czym byłem i jak byłem, natomiast miałem trudne, trudne zadania. W siedemdziesiątych latach, kiedy byłem przywódcą strajku, no to, to jakie były czasy, więc ja musiałem sam decydować, nie miałem związku, nie miałem kolegów, byłem sam. Musiałem sam podejmować decyzje, musiałem chronić tych, co w więzieniach siedzieli. Musiałem, musiałem rozmawiać właśnie nawet z bezpieką, no bo jak, jak przywódca nie rozmawia? No, nawet wrogowie najwięksi rozmawiają z sobą, a niektórzy uważali, że nie wolno było rozmawiać, że rozmowy to już jest zdrada, że potem protokoły z tego, jak pisano, nie ja pisałem, a oni pisali, no to, że to jest agenturalna działalność, to przecież śmieszne jest. Ja, ja uczciwie walczyłem, ale walczyłem tak, by doprowadzić do zwycięstwa. Czy wszystkie akcje były idealne? Na pewno nie. Ale zawsze byłem po stronie wolnościowej i do wolności razem z wami doprowadziłem.